Dzień dobry, witam wszystkich na konferencji po meczu Drutex Bytovia Bytów G K S Katowice. Wynik meczu jeden cztery, cztery jeden dla drużyny G K S Katowice. Bramki dla drużyny G K S-u Krzysztof Wołk, Wołk, Wołkowicz, Wołkowicz dwie, Grzegorz Goncerz jedną, Mateusz Kamiński jedną, dla drużyny Drutex Bytovii Bytów Artur Wojach. Komentarz proszę. Trener Kazimierz Moskwa, prosimy bardzo.
Przede wszystkim dziękuję swoim zawodnikom za postawę. Po raz trzeci z rzędu wygrywamy na wyjeździe i na pewno to cieszy. Myślę, że z przebiegu meczu byliśmy zespołem lepszym i zasłużenie wygraliśmy. Tak to w tej piłce bywa, że pewno przed sezonem nikt nie spodziewałby się, że my będziemy wygrywać mecze na wyjazdach, a u siebie mamy z tym kłopot. Wierzę w to, że przyjdzie też taki moment, kiedy zaczniemy punktować lepiej na Bukowej. Dziękuję.
Trener Paweł Janas.
No, u nas jest teraz odwrotny problem, bo tu trener mówi, że trzy mecze na wyjeździe wygrane, a u siebie ma kłopot. My mamy na razie i u siebie, i na wyjeździe kłopot, bo jest to nasza trzecia chyba porażka pod rząd. Tracimy bardzo dużo bramek, szukamy ustawienia i w treningu, i w meczu, i zmieniamy, ale na razie no, wygląda to słabo i sam teraz siedziałem z chłopakami w szatni, trochę żeśmy porozmawiali. Następna rozmowa w poniedziałek, to sobie chcemy wszystko zobaczyć, ale no na razie wszystko co możliwe wykorzystujemy i takich obrońców, i takich, i różnych. I na razie to nie wygląda dobrze. Zobaczymy, co po tych naszych rozmowach i co następne mecze pokażą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Prosimy o jakieś pytania.
Panie, panie trenerze, czy po prostu tak do trenera Janasa, panie trenerze, druga linia nie funkcjonowała tak, jak, jak należy.
Do mnie?
Czy po prostu sprowadzenie now, nowego zawodnika ocenia pan pozytywnie?
Co, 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 bo nie zrozumiałem, co pan mówi.
Że druga linia nie funkcjonowała tak, jak należy. Z meczu na mecz gracie coraz gorzej. Po prostu sprowadzenie zagranicznego z-, zawodnika, jak pan go ocenia?
Powiem tak, on dopiero z nami dwa tygodnie trenuje, ale był w Łęcznej. Znam go osobiście, jak grał w Lechii, jak byłem tam przez pół roku. Jest to zawodnik, myślę, na, no, na poziom na pewno i nawet ekstraklasowy, ale widać, że nie jest jeszcze na sto procent przygotowany, bo yy, no, jak nie ma się siły zdrowia na cały mecz, to co dopiero tu nie wystarczyło w zasadzie na połówkę, stąd ta była zmiana. Ale ja myślę, że z czasem z tego ten zawodnik na pewno będzie takim podstawowym wiodącym.
Tak, dziękujemy.
Bo w każdym meczu ma pan wiele zastrzeżeń do obrony. W tym dzisiejszym meczu to też po prostu można mieć wiele pretensji, no bo bramki straciliście dosłownie w dziecinny sposób.
No to już nie pierwszy mecz tracimy takie bramki, obojętnie w jakim obrona by nie grała ustawieniu, czy z, innych, z innymi stoperami, z innymi bocznymi obrońcami. No tu jest, mamy duży problem i sam siedzę nad tym i zastanawiam się, jak tu z tego problemu wyjść. Ale na dzień dzisiejszy jeszcze no nie, nie wiemy, jak to ma wyglądać.
No właśnie, ostatnie pytanie. Drutex Bytovia znalazł się na dnie. Czy po prostu ma pan jakąś receptę na dzień dzisiejszy, żeby od tego dna się odbić?
Panie, panie redaktorze, no jak już się jest na dnie, to y, zawsze jest, tylko się można odbić, no ale na razie, tak jak powiedziałem, rozmawiamy po dzisiejszym meczu, trzy mecze pod rząd przegraliśmy, straciliśmy mnóstwo bramek i jest to dla nas wielki problem i tak jak powiedziałem, no, musimy, y, nie wiem, no, na początku usiąść i to wszystko poskładać, porozmawiać, a też zobaczyć, jak, jak ci niektórzy ludzie wyglądają, bo różnie, w jednym meczu ktoś gra dobrze, na drugi mecz gra słabo. I to tak nierówno jest, że sam nie wiem, jak sobie z tym poradzić.
Czy to już nie są wyeksploatowane organizmy?
Znaczy wyeksploatowane, no to najstarszy zawodnik ma trzydzieści dwa lata, panie. No to ja nie wiem, to jak trzydzieści dwa lata już jest wyeksploatowany, no to, to kurczę, tu grali czterdziestoletni zawodnicy.
A to jest bardziej problem tego, że ma pan indywidualnie zawodników, no nie wiem, niezdolnych do skutecznej gry w pierwszej lidze, czy jako zespół źle funkcjonują?
Nie, nie, no na razie zawodnicy ci, co niektórzy są, co grali w Ekstraklasie, to nie można powiedzieć, że niezdolny grać w pierwszej lidze. Tylko ja mówię, no w różnym okresie do nas przychodzili. Nie wszyscy są na jednym poziomie, bo niektórzy są dwa tygodnie, niektórzy trzy tygodnie, a tu już jak liga, jak liga szła. No i nie wszyscy są raz, że zgrani zespołem, a poza tym ja myślę, że nie wszyscy są tak przygotowani, jak powinni być, jakby przeszli cały okres przygotowawczy. I tu, i tu jest największy problem. Stąd są te rotacje w zespole, są to, są, są to y, zmiany w składzie, bo jak graliśmy trzy dni pod rząd, co trzy dni mecz, no to z, z Chrobrym wyglądało to słabo. Jeszcze gorzej pewnie niż dzisiaj.
Czy nie za późno budowany ten zespół?
Znaczy budowany, no budowany zespół jest cały czas, tylko że ja mówię, no dochodzili ludzie, którzy, no tak jak się mówi, no trzy tygodnie, cztery, no to nie jest. Były dwa, były dwa obozy przygotowawcze, część co była, no to wygląda, można powiedzieć, dobrze, no ale nie, nie gra czterech czy pięciu, tylko gra jedenastu. To się nie da tego oszukać.
Mam pytanie do trenera Kazimierza Moskala. Czy po prostu, bo jest parcie w Katowicach na Ekstraklasę, czy po prostu ten cel zamierzacie realizować?
W Katowicach zawsze było, jest i będzie parcie na Ekstraklasę. Ten klub osiągnął coś w polskiej najwyższej klasie rozgrywkowej i kibice do tego są gdzieś tam przyzwyczajeni. Natomiast przed startem rozgrywek pierwszoligowych myślę, że osiemnaście zespołów gdzieś tam po cichu marzyło o tym, żeby bić się o Ekstraklasę. Niektóre zespoły muszą to weryfikować po kilku kolejkach, niektóre gdzieś tam te apetyty rozbudzone mają bardziej, a niektórzy, tak jak my, jesteśmy jak na rollercoasterze, raz u góry, raz na dole. My chcemy wygrywać w każdym meczu. Tak jak powiedziałem na wstępie, nie bardzo nam się to układa na Bukowej i też ciężko znaleźć odpowiedź dlaczego, ale przychodzi następny mecz i będziemy go chcieli zdecydowanie rozstrzygnąć na swoją korzyść i, i walczyć o to, aby być jak najwyżej. Kto awansuje, to, to okaże się po trzydziestej czwartej kolejce.
Spodziewał się Pan trudniejszej przeprawy w, Byt, w Bytowie niż to, co widzieliśmy na, na boisku, że po prostu zdeklasowaliście Beniaminka.
Myślę, że y, tak. Zresztą znowu wrócę do mojej wypowiedzi. Powiedziałem, że wygraliśmy zasłużenie. Rzadko kiedy po meczach wygranych y, mówię takie słowa, że, że wygraliśmy zasłużenie. Dzisiaj uważam, że tak było.
Dziękuję bardzo.
Ja do, do trenera Janasa jeszcze. Skoro mamy problem, że dużo bramek nam wpada, czy, yy, nie znam przypadku od lat kilku, żeby były zastrzeżenia do Wróbla Łukasza. Przyjdzie czas na niego też?
A, bo to jak, no Wróbel grał ostatnie trzy mecze.
No ale dzisiaj nie grał i znowu wpadł do bramki.
No i ale w Elblągu, panie redaktorze, karnego na trzy dwa kto zrobił? No to też patrzymy, no ja mówię, dostali tu z tej ekipy, z tej ekipy co jest, w zasadzie wszyscy dostali szansę. Wszyscy. Ale ja nie wiem, czy pan jest redaktorem, czy kibicem. Kibicem. No to jak kibice, to proszę na drugi raz nie wpuszczać, bo pytania to się odpowiada redaktorom, a nie kibicom.
Dokładnie, dokładnie.
No, kibicom to możemy się umówić później.
Dokładnie. Prosimy. Dziękuję bardzo. Zapraszam za dwa tygodnie.